Najtrudniejszy pierwszy krok, nie tylko w piosence, nie tylko w życiu, ale również i w wypracowaniu. Bardzo często dużo czasu spędzamy nad tym, jak to wypracowanie rozpocząć, jakim zdaniem, co tam napisać, a to jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Zaraz Ci o tym opowiem. Opowiem Ci o takich trzech sposobach właśnie na szybkie rozpoczęcie pisania wypracowania. Tylko teraz tak, pytanie, czy wypracowanie rozpoczynasz od pisania wstępu? No to popełniasz błąd, bo pisanie wypracowania nie rozpoczynamy od pisania wstępu, czy pisania w ogóle czegokolwiek na czysto, tylko od zrobienia sobie planu, od podzielenia tematu na trzy aspekty i dobranie argumentów do każdego z tych aspektów. I jak już wiemy, o czym będziemy pisać, to bardzo łatwo będzie nam już napisać wstęp. Dokładnie o tym opowiadam w takim mini kursie Turbo Wypracowanie. To jest nowość, on już jest dostępny. Uzupełnia naszą triadę, naszą świetną trójcę, nieświętą, świetną, świetną trójcę, Turbo Powtórkę, absolutny bestseller, już prawie 200 sprzedanych egzemplarzy, Turbo Pisma Formalne, czyli 10 najważniejszych pism formalnych z omówieniem, z komentarzem, z nagraniem i właśnie Turbo Wypracowanie. W tym Turbo Wypracowaniu znajdziesz 10 wzorów, nagrania o każdym z tych wzorów, o każdym z tych tematów kompleksowo opowiadam. Te wypracowanie masz do pobrania w formie PDF-a, wypracowania tabelkowe z podziałem na aspekty, z zaznaczeniem słów kluczowych i dodatkowo jeszcze taka pełna lekcja właśnie anatomii wypracowania. Pomocy na ostatniej prostej w komentarzu pod tym nagraniem. Zobacz sobie, co potrzebujesz i na ten twój problem na pewno znajdziesz odpowiedź. A teraz właśnie wracamy do wstępu. Jak rozpocząć wypracowanie? Trzy szybkie pomysły. Zobaczcie, pierwszy pomysł to jest teza, drugi to jest opis, a trzeci to jest definicja kluczowego pojęcia. Jak to wygląda w praktyce? Już opowiadam. Przykład pierwszy. Globalizacja. Problem czy szansa dla współczesności. Odwołuję się do wpływu globalizacji na społeczeństwo, gospodarkę i politykę. Jak z zastosowaniem tezy możemy ten temat rozpracować? Proszę bardzo. Globalizacja ma zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki dla społeczeństwa, gospodarki i polityki. Warto zastanowić się, jak ten proces wpływa na każdy z trzech wskazanych obszarów. Piękne, proste rozpoczęcie, czyli stawiamy jakąś tezę, że globalizacja ma zarówno pozytywne, jak i negatywne skutki, tak? Tym samym odpowiadamy też na treść polecenia. Drugi przykład z tezą. Bikameralizm asymetryczny. Porównaj kompetencje obu izb polskiego parlamentu. Czyli tak, mamy bikameralizm asymetryczny, więc piszemy. Kompetencje obu izb parlamentu nie są równe. Zdecydowanie szersze kompetencje ma Sejm. W pracy odniosę się do roli ustrojodawczej, ustawodawczej, kreacyjnej i kontrolnej obu izb. Tak? Czyli też wskazujemy, zobaczcie od razu we wstępie, o czym będzie nasza praca. Dobra? To jest bardzo ważne, żeby we wstępie właśnie wspomnieć, o czym będzie nasza praca, do czego będziecie się odnosić, ale tu, tak jak Wam wspomniałem, najpierw plan, najpierw schemat, podział na aspekty, argumenty do każdego aspektu i potem Wstęp sam się napisze. Druga metoda, opis. Przykład. Bezrobocie. Przedstaw przyczyny, skutki oraz pasywne i aktywne formy walki z tym problemem. Proszę bardzo. Bezrobocie jest jednym z najpoważniejszych problemów współczesnego świata, tak? Czyli podkreślamy wagę tego problemu. To jest też pomysł na wstęp. Podkreślenie wagi problemu. Dlatego niezwykle ważne jest precyzyjne określenie jego przyczyn, możliwych skutków oraz form walki z tym problemem. Proszę bardzo. Kolejny przykład na opis. Największe zagrożenia dla polskiej demokracji. W wystąpieniu na forum Sejmu wskaż trzy takie przykłady i zaproponuj ich rozwiązania. Proszę bardzo. Współczesne społeczeństwa mierzą się z wieloma problemami, takimi jak nierówności społeczne, korupcja czy zmiany klimatyczne. W swoim wystąpieniu przedstawię, jakie działania mogą przyczynić się do ich rozwiązania. Czyli też zobaczcie, od razu już wspominamy o tym, o czym będzie nasza praca. Dobra, i trzecia metoda to jest definicja kluczowego pojęcia. Przykład. Współczesny terroryzm. Wskaż przykłady walki i zapobiegania terroryzmowi. Terroryzm to zjawisko polegające na stosowaniu przemocy lub groźby jej użycia w celu wymuszenia określonych działań od rządów i społeczności. W wypracowaniu przedstawię, jakie strategie są najskuteczniejsze w walce z terroryzmem i jak można zapobiegać jego rozwojowi. Tak, czyli poprzez definicję pojęcia, jeśli oczywiście te definicje znamy, tak? No nie zawsze możemy to wiedzieć. I drugi przykład, rola organizacji pozarządowych w budowaniu społeczeństwa obywatelskiego. Organizacja pozarządowa NGO to niezależna od rządu, niekomercyjna instytucja, która działa na rzecz realizacji celów publicznych. Ich rola w budowie społeczeństwa obywatelskiego jest znacząca, tak, poprzez definicję tego, czym jest organizacja pozarządowa. I co? To wszystko. Mamy to. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego nagrania i zobacz teraz koniecznie to nagranie, które teraz tutaj Ci się wyświetla o prawie administracyjnym. Koniecznie sobie to powtórz do matury, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć, hej!